No dobrze, to co w takim razie z promowaniem Dagmary, no i e, chociażby Masy?
Wiesz, Masa był praktycznie promowany w mediach od wielu lat. Zauważ, yy, różnego rodzaju pozycje literackie, które pokazywały świat przestępczy Pruszkowa, e, różnego rodzaju opisy, które ja znam, ale ja znam sauté. I kiedy miałem z Masą ostatnio spotkanie przy mm, debacie dotyczącej gali jego walki z niejakim Murańskim, Masa przekazał mi bardzo ważną i cenną informację, ponieważ kiedy byliśmy w Otwocku, obstawialiśmy tak zwany dom Żyda, znany przestępca samochodowy z tamtych czasów. Było to około, myślę, dobre dwadzieścia pięć lat temu i staraliśmy się zatrzymać Mercedesa kradzionego, którym przyjechał Masa razem z, z chłopakiem, wtedy, którym razem się prowadzali, to był niejaki Kiełbasa, który został zastrzelony, Wojtek, Wojtek K., Wojciech K. Z, z Pruszkowa. Oni nas chcieli staranować. I to Masa mi powiedział w tej rozmowie. A ja pamiętam ten moment, kiedy staliśmy grupą ludzi, policja dojeżdżała do nas, yy, właśnie u, u Żyda był Wojciech K. i Masa i w momencie, kiedy chcieliśmy ich zatrzymać, oni pełnym gazem jechali na nas, odskoczyliśmy, samochody, yy, otarli się praktycznie o nasze samochody i pojechali dalej Mercedesem sto dwadzieścia cztery, jeszcze wtedy pamiętam, koloru białego i było to dwadzieścia pięć lat temu. Wiesz, to są sytuacje, które się mm, zdarzają, zdarzały i zdarzać będą, jeżeli się robi pewnego rodzaju roboty, ale Masa tak jakby, wiesz, yy, przyjął w tej chwili yy, pewnego rodzaju formę totalnej, został totalnie zresocjalizowany, przyjął formę absolutnej pokory w stosunku do życia i wiesz, i nawet mi się wydawało, że bardzo grzeczny człowiek na ten moment. Tak? Wiadomo, że ma swoją przeszłość, ma swoją historię, również przestępczą, ma swoją historię przekazywania informacji policji, ale to już niech ci, którzy to robią w tej chwili, go nadzorują. Ja również zatrzymywałem świadka, świadka koronnego, który brał pieniądze za to, że najpierw ludzi wskazywał, a później po pewnym czasie rodziny tych zatrzymanych starali się dawać pieniądze i w momencie, kiedy niejaki gruby świadek koronny ze Śląska, konkretnie z Częstochowy, chciał przyjąć dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, na gorącym uczynku został przez nas zatrzymany.
Świadek koronny. Także wiesz, to były pewnego rodzaju no, działania, które w jakikolwiek sposób e, pozostały e, oczywiście w pamięci, ale mamy wyrobione absolutnie zdanie na temat świadków koronnych. I ja mam to zdanie w pełnym tego słowa znaczeniu, czy to sześćdziesiątka tak zwana, czyli e, e, mały świadek koronny, czy to świadek koronny z nałożenia statusu, który otrzymuje e, powiedzmy przez prokuraturę i sąd. E, to są ludzie, którzy być może starają się zmienić, ale w wielu przypadkach kłamią i przekazują informacje nieprawdziwe. Błędem prokuratury, błędem organów ścigania, błędem sądów jest wiara tym ludziom, dawanie wiary tym ludziom, ponieważ niejednokrotnie ci ludzie chcą zabłysnąć przed prokuratorem i bez weryfikacji najłatwiej byli zatrzymywani, powiedzmy, wskazywani przez świadków koronnych policjanci, czy też normalni ludzie, którzy w jakikolwiek sposób byli uchwytni, nawet na telefon i można było ich przesłuchać, skonfrontować, a nie od razu wrzucać za kraty.